Kanapka czy przepyszne naleśniki? Kanapka czy naleśniki? A może gofry? O rany, kochani, super, że ze mną jesteście, bo nie mogę się zdecydować, co dzisiaj przyrządzić. Kanapka to bardzo prosty przepis, ale naleśniki to już nie jest takie łatwe. Naleśniki mogą być z różnymi dodatkami. Potrzebujemy do tego jasno-brązowej ciastoliny i możemy zacząć zabawę. Mam jasno-brązową ciastolinę, więc idealny kolor do zrobienia naleśników. Ale dużo tej ciastoliny, co? A, pudełko mi pękło. Muszę uważać, żeby się nie skaleczyć. Alright, zobaczcie, tam na dole jest jeszcze więcej ciastoliny. No dobra, to zagniatamy. Wiecie co? Zróbmy sobie kulkę. Tyle kulek, ile chcemy mieć naleśników. Jeden naleśnik. Drugi. Ja bym chciała mieć trzy naleśniki. One będą malutkie, więc bez problemu je zjecie. Drugi. I trzeci. Teraz potrzebujemy taki specjalny wałek. Specjalny, ponieważ jest w takim oto kształcie. Ma taki wzór. Bierzemy pierwszą kulkę, rozgniatamy i wałkujemy. Tak, aby powstał nam fajny wzorek od patelni. Wiecie co? Teraz to bardziej mi przypomina gofra. Ale załóżmy, że to są naleśniki, dobra? Okej, pierwszy jest prawie rozwałkowany. Czas teraz na drugi. Wałkujemy, wałkujemy, tam, taram, tatam. Okej. Słuchajcie, no, prawie jest idealnie. Drugi i teraz trzeci. I pytanie do Was. Jakie naleśniki Wy lubicie jeść najbardziej? Na słodko? Z dżemem pewnie, albo jak mój syn, z czekoladką. Czy też może wolicie zupełnie jakieś inne? Bo ja lubię z mięsem, z warzywami. Ale na pewno lubię, gdy są one okrągłe. Mam tutaj specjalną formę. Hops, wycinamy. I mamy kółeczko. O, jeszcze mocniej. Dobra, słuchajcie. Mamy to. Pierwszy naleśnik zrobiony. Teraz wycinamy drugiego. Zrobiłam już to na talerzyku. Hops, zrobiony. Uuu, z drugiej strony są jakieś fajne foremki precelek. Precle są super. Zrobimy je później. I teraz trzeci naleśnik. Trzecie idealne kółeczko.
No słuchajcie, udało się. Zobaczcie na to. Trzy naleśniki, które wyglądają jak wafelki albo jak gofry. Musimy je obrócić teraz na drugą stronę. To będą teraz idealne, okrągłe naleśniki. No to co? No nie traćmy czasu, tylko zacznijmy zabawę. Zrobimy tort naleśnikowy. Pierwsza warstwa i pierwszy dodatek. Wyciskarka! Tadam, tadam, tadam. Bierzemy białą ciastolinę. I wiecie co? Ja tutaj zrobię jakiś krem. Może nie jakiś, tylko po prostu bitą śmietanę. Dobra, wyciskamy. Myślę, że musi jej być naprawdę dużo. Więc wyciskamy całą porcję. Zobaczcie, ile tej bitej śmietany mi się tutaj zmieściło. Teraz musimy ją tylko jakoś fajnie tutaj pozawijać. Tak, aby ona była na całej powierzchni. Możemy pourywać mniejsze kawałki. No wow, słuchajcie. Wygląda mega, mega apetycznie. Nie mylcie tego z robaczkami. Dokładam zatem kolejną warstwę. Uuu, to naprawdę wygląda jak torcik naleśnikowy. Ekstra. Sprawdzę jeszcze, jakie ma tutaj formy do wykorzystania. Jest arbuz. O, jego na pewno wykorzystam. Jest truskawka, jagódka. No to słuchajcie, zaczynamy. Zaczniemy sobie od truskawki. Czyli do tego potrzebujemy czerwoną Play Doh. Ja wyciągnę sobie. To jest w ogóle mój toster Play Doh do robienia przepysznych tostów. I truskaweczka szybciutko jest już zrobiona. Nawet nie wygląda jak truskawka, tylko wygląda jak malinka albo poziomka. Robimy następne. Chcę, żeby ich było tutaj dosyć sporo, bo to jest duży naleśnik, wiecie? Więc musimy go wypełnić mnóstwem, mnóstwem owoców. Trzecia malinka. Malinki, truskawki, poziomki, one są bardzo do siebie podobne, prawda? Sięgnęłam już po niebieską ciastolinę, w zasadzie taką granatową, bo będziemy robi-, robić małe kuleczki. To są nasze jagódki. Uwielbiam jagódki albo borówki. I uwielbiam też chodzić do lasu i zbierać jagody. Chociaż one są takie małe i pochowane wszędzie pomiędzy tymi malutkimi krzaczkami, że ciężko jest czasami je znaleźć, ale smakują za to wyśmienicie. I jeszcze ostatnia kuleczka. I co my tam mieliśmy jeszcze zrobić? Arbuza! Arbuz jest tu? Nie, on jest tutaj, na tej formie. Potrzebujemy czerwonego koloru razem z zielonym, bo przecież wiemy, że arbuz ma zieloną skórkę. Najpierw wkładamy czerwony kolor.
Czekajcie, bo tutaj mi się coś przyczepiło do tego. Jest czerwony. Chyba tyle wystarczy. I teraz jeszcze zielony. Musimy je ze sobą tak połączyć troszeczkę. Jeden na górze, drugi na dole. I teraz upychamy tak, aby nadmiar ciastoliny nam się tutaj oderwał. I chyba się udało. <laughs> Póki co nie wygląda to zbyt dobrze, ale słuchajcie, zaraz to wyciągnę. Tadam, tadam, tadam. Mamy to! Kawałek małego arbuza. Czas na kolejną porcję śmietany. Ona będzie idealnie pasować do naszych owoców, kochani. Zobaczcie, robimy taki rulonik. Ekstra wygląda, co nie? Jak taki długi, długi, tylko że biały wąż. Nie wiem, czy są białe węże, ale ja właśnie takiego robię. <laughs> Okej, i to będzie do naszych owoców. Ale została nam tutaj jeszcze jedna warstwa. Tutaj mamy krem, to może na tej warstwie zrobimy coś żółtego. Albo, o nie, właśnie, czerwonego. Posmarujemy to przecież dżemem truskawkowym. Zagniatamy zatem kulkę, a teraz ją rozciągamy. W ten oto sposób. Chcę, aby tego dżemu było naprawdę dosyć sporo. Jeżeli nie możecie się bawić w kuchni razem z mamą, nie możecie gotować, no to taka zabawa z ciastoliny jest naprawdę super. O, dobra. I ta warstwa ostatnia. Wow, zobaczcie, mamy to. Widać tutaj nasze poziomy. Co teraz? Potrzebujemy ten y, krem tutaj, ale wykorzystamy jeszcze odrobinę czerwonej ciastoliny. Na górze pojawi się również trochę dżemu, tylko że zrobimy to troszeczkę inaczej. Taki cieniutki to będzie kawałek, ale również czerwony dżem truskawkowy. Chyba najbardziej lubiany przez wszystkich, coś mi się wydaje. Wykorzystam tutaj jeszcze taką formę, aby wyciąć kształt. Forma do robienia jajka to jest, ale teraz mi posłuży do zrobienia takiej oto plamy dżemu na samą górę. Teraz musimy zakręcić tutaj takiego ślimaczka. O, w ten oto sposób. Ulala, no słuchajcie, apetycznie, apetycznie się robi. Teraz truskaweczki, może one będą tutaj po bokach. Takie rozłożymy po czterech stronach. Tutaj pomiędzy jeszcze jagódki.
Arbuzik na samym przodzie. I chyba nasz tort naleśnikowy. Idealna przekąska, idealne śniadanie, idealny deser, żeby zjeść z przyjaciółką i jest już gotowy. Kto z Was skusiłby się na taki przepyszny deser? Wygląda obłędnie. Jestem zachwycona tym efektem. Chyba sama zaraz pobiegnę do kuchni i zrobię prawdziwe naleśniki. Mmm, pychota. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Słyszymy się już jutro na kanale Poziomka i na kanale Bajkowo w zupełnie nowym odcinku. Do usłyszenia! Smacznego! <laughs> Pa, pa!